No cześć, witajcie. Pierwsze wrażenia to jedno, ale do sprawy warto podejść na spokojnie. Pora więc na pełną recenzję. Zapraszam Was na materiał. Tak jak mówiłam w swoich pierwszych wrażeniach, OnePlus 15 to jedna z bardziej kontrowersyjnych premier tego roku. Mimo że sama nie wybrałabym tego smartfona jako urządzenia na co dzień, tak wiem, to taki mały spoiler, postanowiłam go kupić i dokładnie przetestować. Chciałabym też wrócić na chwilę do kwestii sprzętów, które pojawiają się na kanale. Słuchajcie, to ja decyduję, co trafia na ten kanał, no bo kupuję te wszystkie sprzęty za własne pieniądze. I choć wiadomo, że najbardziej lubię topowe smartfony, niezależnie od tego, czy pochodzą z dystrybucji chińskiej czy europejskiej, to na kanale będą pojawiać się różne modele, nie tylko te tak zwane top of the top. Dzięki temu mam odniesienie do wielu marek. Ale naprawdę to, jakie to będą smartfony, wybieram ja. Mam świadomość, że nie każdy znajdzie tu wszystko, czego by oczekiwał, jednak taka forma tego kanału jest w pełni świadoma i na razie nie zamierzam jej zmieniać. No ale dobra, teraz wracamy już do OnePlusa. W swoich pierwszych wrażeniach mówiłam, że przeszedł on gruntowną metamorfozę, ale faktycznie i słusznie jeden z widzów zwrócił mi uwagę, że prawdopodobnie to nie OnePlus 15 upodobnił się do Oppo Find X9 Pro, lecz możliwe, że było na odwrót, bo przecież już OnePlus 13T przypominał ówczesnego OnePlusa 15. Niezależnie jak jest faktycznie, to muszę przyznać, że pod względem wyglądu, no jestem zadowolona. Szczególnie ta czarna wersja prezentuje się bardzo elegancko z tymi czarnymi ramkami, a dodatkowy certyfikat IP69K to kolejna zaleta. Ekran OnePlusa 15 jest bardzo dobry. To 10-bitowy panel LTPO i choć zmniejszono jego rozdzielczość, to ogólnie trudno mu cokolwiek zarzucić. Wielką zaletą jest to, że ekran jest płaski. Producent nie chwali się maksymalną jasnością rzędu kilku tysięcy nitów i bardzo dobrze, bo taka wartość i tak pojawia się podczas wyświetlania treści HDR. Podają za to jasność HBM, czyli tę, jaką uzyskamy na przykład w pełnym słońcu i wynosi ona 1800 nitów. Pod tym kątem nie mam temu ekranowi nic do zarzucenia. Jest jasny w słońcu, a w ciemnym pomieszczeniu nie wali kolokwialnie po oczach. Automatyczna jasność reaguje sprawnie na zmieniające się warunki oświetleniowe, a odwzorowanie barw jest moim zdaniem bardzo dobre. Częstotliwość ściemniania PWM wynosi 2160 Hz, więc jeśli ktoś jest wrażliwy na migotanie, warto to wziąć pod uwagę. Chciałabym jeszcze wrócić do tematu rozdzielczości i podbicia odświeżania do 165 Hz. W tej kwestii zwracam honor niektórym widzom, którzy słusznie zauważyli, że rezygnacja z najwyższej rozdzielczości ma sens, jeśli telefon kierowany jest do graczy. To właśnie rozdzielczość generowanego obrazu bezpośrednio wpływa na wydajność, obciążenie procesora i też generowane ciepło. Jeśli wrzucimy na procesor renderowanie obrazów bardzo wysokiej rozdzielczości, to możliwe, że nie osiągnie wysokiej liczby klatek na sekundę i będzie miał problem z utrzymaniem nawet 120 fps-ów.
No taki wtedy panel o wysokim odświeżaniu staje się po prostu zbędny. Obniżenie rozdzielczości sprawia, że w takim telefonie zdolność do wygenerowania odpowiedniej liczby klatek rośnie znacznie bardziej. Oczywiście wiele zależy od gier, w które gramy. W przypadku dynamicznych tytułów takich jak Call of Duty odświeżanie ekranu ma duże znaczenie. Można więc narzekać na zmniejszoną rozdzielczość, ale z perspektywy graczy jest to raczej zaleta niż wada. Osoby, które nie są graczami, mogą patrzeć na to oczywiście z zupełnie innej strony. Do czytnika linii papilarnych również nie mam żadnych zastrzeżeń. Jest dokładny, błyskawiczny i umiejscowiony w idealnym miejscu. OnePlus 15 tradycyjnie dostępny jest w dwóch konfiguracjach: 12 256 oraz 16 512 GB. No i oczywiście ja zawsze wybieram tą mocniejszą wersję. Na pokładzie mamy najnowszego Snapdragona 8 Elite generacji 5 oraz UFS 4.1. OxygenOS 16 to jedna z moich ulubionych nakładek, a sam telefon działa błyskawicznie i jednocześnie bardzo płynnie. Jeśli chodzi o funkcję AI, omawiałam je szczegółowo w swoich pierwszych wrażeniach, więc zachęcam, żeby się tam wrócić. Wibracje są moim zdaniem nadal bardzo dobre, ale w porównaniu z poprzednią generacją są delikatnie słabsze, dlatego od razu musiałam je podbić w ustawieniach. No i teraz przejdziemy do grzania się tego telefonu. W codziennym użytkowaniu sprawuje się świetnie. Nawet podczas prawie godzinnej gry w Call of Duty czy Genshin Impact na najwyższych detalach i w trybie Pro Gamer nie zauważyłam mocnego nagrzewania. Przy Call of Duty nagrzał się maksymalnie do 36 stopni, a przy Genshin Impact do około 39. Podczas nagrywania 4K 60 klatek na dość ciepłym i wilgotnym basenie temperatura telefonu osiągnęła maksymalnie 41 stopni po 13 minutach. Choć szczerze mówiąc, nie znam dokładnej temperatury otoczenia, jaka wtedy była. Trochę inaczej wygląda kwestia związana z testem 3D Mark Extreme Stress Test. Początkowo telefon w ogóle nie chciał go ukończyć. Za każdym razem wywalał mi się na 18 pętli. Udało mi się przeprowadzić pełny test dopiero wtedy, gdy wcześniej schłodziłam urządzenie w lodówce do około 8 stopni, a następnie uruchomiłam test w temperaturze około 20 stopni, mówię o temperaturze pokojowej. I w takiej sytuacji OnePlus ukończył ten test przy temperaturze 45 stopni, osiągając stabilność na poziomie około 60%. No ale później sobie pomyślałam, a może po prostu zrestartuję ten telefon i spróbuję jeszcze raz. Uruchomiłam test ponownie, tym razem przy początkowej temperaturze około 26 stopni. Nie ochładzałam tego telefonu w żadnej lodówce i ku mojemu zaskoczeniu OnePlus przeszedł go bez żadnych problemów. Telefon rozgrzał się do 47 stopni, a stabilność wzrosła do około 70%. Czy to był jakiś błąd systemu? Możliwe. Ale warto dodać, że wszystko działo się już po aktualizacji, bo wcześniej telefon potrafił nagrzewać się jeszcze mocniej. Z dodatkowych funkcji mamy IRDE do sterowania urządzeniami w domu oraz przycisk akcji, który zastąpił slider do zmiany profili telefonu. Teraz można mu przypisać jedną funkcję, jednak możliwe jest to tylko poprzez przytrzymanie przycisku.
Pod kątem wsparcia telefon otrzyma 4 lata aktualizacji Androida oraz 6 lat łatek bezpieczeństwa. Jeśli chodzi o zasięg i jakość rozmów, pod kątem zasięgu jest ok, nie mam większych zastrzeżeń, ale tam, gdzie występują typowe dziury zasięgowe, zaczyna pojawiać się problem. W tym moim charakterystycznym miejscu OnePlus, podobnie jak Pixel czy iPhone, miał problem ze stabilnym połączeniem i na przykład z wysyłaniem głosówek na Telegramie.
No jestem teraz w miejscu, gdzie zazwyczaj no ten zasięg u mnie potrafi być słabszy, jest ta charakterystyczna kratka, ale nie wzięłam sobie drugiego telefonu, żeby to nagrać, więc spróbuję to jakoś tak Wam pokazać. Przez chwilę byłam dobrze nastawiona, bo Tidal szedł cały czas, ale jak postałam tutaj chwilkę w tym miejscu, to zasięg zaraz spadł na Edge'a. Zobaczycie to, jak wyjdę z kamery i włączę, po prostu bo jest włączone nagrywanie ekranu, więc to zaraz zobaczycie. Spróbuję wysłać głosówkę na Telegramie i będziecie widzieć, że no nie wygląda to tak kolorowo jak na telefonach z dystrybucji chińskiej, czy też z dystrybucji globalnej na rynek azjatycki, bo przecież testowałam też tutaj Oppo Find X9 Pro z dystrybucji globalnej, ale na Azję. No to zaraz Wam to pokażę. Test notatki głosowej na OnePlusie 15 w miejscu o gorszym zasięgu. No i tutaj właśnie teraz widać, że no to się nie wysyła. Zresztą już tutaj stoję <laughs> jakiś czas i nawet poprzednia głosówka też się jeszcze nie wysłała. Więc no możecie zobaczyć. Zresztą jeszcze raz zaraz wrócę do tego Telegrama i zobaczymy. No. No i jeszcze jedna rzecz, bo na niektórych telefonach pomaga tak jakby włączenie trybu samolotowego i go wyłączenie, żeby po prostu sieć się gdzieś tam przemieliła. No ale tutaj ten zabieg niestety nic nie daje. Także tak to tutaj wygląda. Jest aktualizacja, bo już się miałam zbierać, ale stoję tutaj jeszcze chwilę. I teraz zasięg wrócił na H+. O dziwo, więc zaraz znowu wejdę w Telegram, zobaczymy, czy ta głosówka się wysłała. Także jest tutaj tak trochę, można powiedzieć, no nie jest tak super stabilnie jak powiedzmy na telefonach z dystrybucji chińskiej.
No ale co? H+, ale głosówka dalej kręci. Ha, czyli jeszcze się nie wysłała. No nic. No może się za niedługo wyślę.
Jeśli chodzi o jakość rozmów, jest poprawnie. Jest to podobny poziom, co było w Oppo Find X9 Pro. Słychać wzmocnienie średnicy kosztem przycięcia wysokich tonów, co skutkuje trochę węższym spektrum dźwięku. Powiem tak, słyszałam już telefony, które brzmiały znacznie bardziej naturalnie pod tym względem. Jeśli chodzi o głośniki, są w porządku. Oczywiście nie należą ani do najsłabszych, ani do najlepszych na rynku. Grają lepiej niż Vivo X300 Pro i może odrobinę szerzej niż Oppo Find X9 Pro, ale wciąż nie są liderem segmentu. Pod kątem obsługiwanych kodeków jest dobrze. Mamy LDAC, LHDC, aptX, aptX HD i nawet aptX Adaptive, co sprawdziłam, podłączając moje słuchawki Denon Pair Pro. No brakuje jedynie aptX Lossless. Przejdziemy teraz do aparatu. Na papierze widać spore zmiany, które dotyczą wszystkich sensorów. Wszystkie obiektywy dalej mają 50 megapikseli, ale wielkość sensorów uległa zmniejszeniu. Firma zakończyła współpracę z Hasselblad i postawiła na własny silnik przetwarzania obrazu Detail Max. Zdjęcia z głównego aparatu w dzień są przyzwoite i naprawdę mogą się podobać. Jednak w warunkach dziennych ładne zdjęcia robią już nawet telefony ze średniej półki, więc prawdziwe ograniczenia widać dopiero przy słabszym świetle. Tutaj ujawnia się mniejsza matryca. W porównaniu z topowymi smartfonami, chociażby starszym Vivo X100 Ultra, zobaczymy mniej detali, szczególnie w słabszym oświetleniu. Dodatkowo dochodzi kwestia bokeh i plastyczności zdjęć. No tu trochę do topowej czołówki brakuje.
Podobnie jak w poprzednim modelu dostępny jest tryb Master. Zmienia on wyraźnie charakter zdjęć, ponieważ działa bez wsparcia HDR. Przyciemnia nieco fotografię, dlatego korzystam z niego głównie w ciągu dnia. W bardzo jasnych sceneriach, gdzie zdjęcia potrafią wyjść troszkę zbyt jasne. Oczywiście nie jest to regułą. W takich przypadkach sprawdzi się właśnie tryb Master lub można użyć ręcznej korekcji ekspozycji w trybie automatycznym. No i warto pamiętać, że tryb Master działa maksymalnie do zoomu 10 razy i oferuje też tryb Pro, który daje zdecydowanie większą kontrolę nad całym zdjęciem. Dodatkowo tryb Master umożliwia fotografowanie w rawach, co pozwala dopracować finalny efekt dokładnie tak, jak chcemy. Szeroki kąt jest tylko przyzwoity i nie ma co tu się spodziewać niczego nadzwyczajnego. Jednak już się przyzwyczaiłam do tego, że producenci nie przywiązują do niego zbyt dużej wagi, nawet w mocniejszych telefonach, więc tu nie było co oczekiwać rewelacji. Natomiast to, co mnie zaskoczyło, to teleobiektyw. Naprawdę wydaje się najlepszą jednostką w całym zestawie aparatów. W dobrych warunkach oświetleniowych robi bardzo dobre zdjęcia, a odległość ostrzenia 30 cm to krok do przodu w porównaniu do 50 cm, które mieliśmy w OnePlus 13. Jedynie w gorszych warunkach oświetleniowych widać jego ograniczenia, ale ogólnie jest to całkiem niezły obiektyw. Jeśli chodzi o zoom, mamy możliwość przybliżenia do 120 razy. Do 10 razy jakość jest całkiem niezła, powyżej tego zoomu bywa różnie. Wiele zależy od fotografowanego obiektu, ale zdecydowanie widać tu ingerencję AI, szczególnie przy wyższych powiększeniach. Powyżej 30 razy działa telefotozoom, a od 60 razy włącza się zoom AI. Można go wyłączyć, ale szczerze mówiąc lepiej go zostawić, bo bez niego wyniki są jeszcze mniej przewidywalne. Oczywiście nie jest to najlepszy zoom na rynku, ale i tak spodziewałam się gorszych efektów.
Makro, jak wspomniałam wcześniej w swoim unboxingu, realizowane jest z szerokiego kąta i stanowi absolutną podstawę. Nie jest to nic nadzwyczajnego, poziom porównywalny z Samsungiem czy Pixelem, choć w Pixelu 10 Pro w trybie manualnym można uzyskać namiastkę makro z teleobiektywu. No, tu niczego więcej się nie spodziewałam, bo żaden OnePlus nie oferował makro z teleobiektywu, a po ostatnich zmianach tym bardziej tego nie oczekiwałam. Portrety z OnePlus 15 wykonane w dzień w dobrym świetle potrafią wyjść naprawdę nieźle. Z solidnym odcięciem obiektu od tła i z całkiem naturalnie wyglądającą skórą, oczywiście po wyłączeniu upiększania twarzy. Mimo wszystko do czołówki wciąż sporo brakuje, szczególnie pod względem ilości detali. A w gorszych warunkach oświetleniowych różnica staje się jeszcze bardziej widoczna. Zdjęcia z przedniego aparatu w dobrych warunkach oświetleniowych są naturalne i mają sporo detali. Trzeba jedynie pamiętać o wyłączeniu domyślnego upiększania twarzy. W słabszym świetle ilość szczegółów spada i staje się to bardziej widoczne. Oddzielenie włosów w trybie portretowym nie jest idealne, ale wciąż prezentuje przyzwoity poziom. No, zdjęcia nocne niestety nie są najmocniejszą stroną tego telefonu. Widać tu wyraźnie ograniczenia wynikające z mniejszej matrycy. OnePlus 15 oferuje co prawda tryb nocny, jednak samo wykonanie zdjęcia trwa dłużej niż u topowej konkurencji. Fotografie są mocno wygładzone, a detale często zanikają. Jeśli chodzi o kontrolę odbić i flar, jest poprawnie, choć w porównaniu z najlepszymi smartfonami różnica jest widoczna. Jeśli chodzi o zdjęcia w ruchu, OnePlus zachował tryb akcji, dzięki czemu samo wykonanie fotografii jest przyspieszone. W dobrych warunkach oświetleniowych zdjęcia prezentują się bardzo dobrze. W słabszym świetle pojawia się oczywiście więcej poruszeń. Nawet jeśli kadr nie jest mocno poruszony, szumy, szczególnie na teleobiektywie, stają się znacznie bardziej widoczne.
No i przechodzimy teraz do wideo. Maksymalna rozdzielczość nagrywania to 8K w 30 klatkach, ale dostępne jest też 4K w 120 klatkach, które można wykorzystać m.in. do wysokiej jakości ujęć w zwolnionym tempie. Nagrywanie w HDR działa zarówno na przedniej, jak i głównej kamerze, a dodatkowo w 4K 60 klatek można płynnie przełączać się między aparatem przednim a tylnym podczas rejestrowania materiału. Nie ma osobnego, dedykowanego trybu portretowego wideo, ale można przed rozpoczęciem nagrywania aktywować ikonę Depth of Field, aby uzyskać efekt portretowy. No ale w tym przypadku rozdzielczość spada jednak do 4K 30 klatek. W trybie Pro Video da się samodzielnie ustawić wszystkie najważniejsze parametry, a dodatkowo można nagrywać w profilu logarytmicznym, nawet w 4K przy 120 klatkach. Dostępny jest również podgląd z nałożonym lutem, ale jego efekt służy jedynie do podglądu i nie zapisuje się w finalnym materiale. Jeśli chodzi o samą jakość wideo, kolory są żywe, a zakres dynamiczny stoi na naprawdę przyzwoitym poziomie. Stabilizacja w dzień na głównym obiektywie jest niezła, zwłaszcza biorąc pod uwagę zastosowany sensor, ale w gorszych warunkach oświetleniowych widać już jej wyraźne pogorszenie. Na teleobiektywie oraz przy wyższych zoomach spadek skuteczności stabilizacji staje się już jeszcze bardziej zauważalny.
4K 60 klatek. Ładna pogoda, ale bardzo wietrzna dzisiaj. Teraz szeroki kąt. Wracamy na jedynkę. Teleobiektyw. Maksymalny zoom to 18 razy. No i jeszcze bieg.
Piękna pogoda, ale trochę wietrzna. Zresztą widać za mną, jak się ruszają trochę drzewa. Trochę się schroniłam, żeby właśnie ten wiatr nie był taki dotkliwy. No i tutaj możemy sobie też zmienić delikatnie widok. No i oczywiście możemy też przejść na główną kamerę nawet w 4K 60 klatek. Się jeszcze trochę obrócę do słońca, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. No i jeszcze bieg. No matko, jaka to u nas jest ostatnio pogoda. Właśnie zaczyna padać, więc możecie zobaczyć, jak wygląda film w takich naprawdę gorszych warunkach oświetleniowych. Pewnie zaraz się będę chować, no bo już czuję, też tu widać na moim tym, że są już kropki. Także jeszcze się przebiegnę, żebyście zobaczyli tę stabilizację. 4K 60 klatek. Włączyło się światło wypełniające w ekranie, tak jak to było na telefonach Oppo. Jest trochę chłodnawo i wieje, że możecie zobaczyć, jak wygląda tutaj wideo właśnie w takich warunkach nocnych. Jeszcze się trochę poobracam. Nie wiem, takie mam wrażenie, że się przebija taki trochę delikatnie zielonkawy odcień. No ale będzie to lepiej widoczne oczywiście na dużym ekranie. Także możecie zobaczyć, jak to tutaj wygląda.
Jeśli chodzi o baterię, to jeden z największych plusów tego telefonu. 7300 mAh to naprawdę duża bateria. Zanim przyjechał do mnie OnePlus 15, byłam przekonana, że najlepsza bateria, z jaką miałam do czynienia, to ta w Oppo Find X9 Pro. Wygląda jednak na to, że tu jest jeszcze lepiej. Nie wiem, jak oni to zrobili, ale zabić ten telefon w jeden dzień to naprawdę wyczyn, nawet dla mnie. Pamiętam jeden taki dzień, kiedy poza normalnym użytkowaniem grałam około godzinę w Call of Duty, potem około godzinę w Genshin Impact. Zrobiłam dwa testy Extreme, te 3D Mark Extreme Stress Test, a mimo to telefon wytrzymał cały dzień, kończąc na 7,5 godziny SOT. Bo dla mnie ta bateria to jest po prostu jakiś kosmos. I oczywiście w zestawie na rynek europejski nie mamy ładowarki. Telefon wspiera ładowanie przewodowe 120 W oraz bezprzewodowe 50 W. Niestety nie mam w domu takiej ładowarki 120 W. To moją ładowarką Samsunga Samsung Trio 65 W. Naładowałam ten telefon do 50% w jakieś 34 minuty, a całość od 10% w jakąś godzinę i 20 minut. No i teraz podsumowując, trzeba przyznać, że pewna era OnePlusów się skończyła. To już nie jest to, co mieliśmy w przypadku OnePlusa 12 i 13.
Gdzie topowa wydajność szła w parze z sensorami aparatów, które może nie były absolutnie topowe, ale zdecydowanie przewyższały średnią półkę. Warto przytoczyć tutaj krótki wątek historyczny. W zeszłym roku różnica między OnePlusem 13 a Oppo Find X8 Pro była na tyle niewielka, że wiele osób po prostu wybierało tańszego OnePlusa. Miał lepszą wydajność dzięki Snapdragonowi, świetne zarządzanie temperaturami, a same sensory aparatów były bardzo zbliżone. Owszem, X8 Pro oferował dodatkowy teleobiektyw, ale nie był on na tyle rewelacyjny, by większość użytkowników zdecydowała się do niego dopłacić. No w tym roku różnica między Oppo a OnePlusem jest znacznie większa i myślę, że taki był cel producenta. Flagowcem z krwi i kości, poza Snapdragonem oczywiście, ma być Oppo Find X9 Pro, no bo w Oppo Snapdragona zostawiono przecież dla wersji Ultra. OnePlus 15 natomiast ma stanowić alternatywę dla graczy, choć nie tylko. To ma być taki wół pociągowy, oferujący świetną wydajność, dobrą baterię i podwyższoną odporność dzięki certyfikatowi IP69K. Trudno dziś ocenić, czy taka strategia firmy okaże się korzystna w dłuższej perspektywie. OnePlus 15 sam w sobie nie jest złym smartfonem, a dla części użytkowników jego aparat będzie w pełni wystarczający. Uważam jednak, że postawienie na nieco lepszy sensor, przynajmniej w głównym aparacie, albo chociaż pozostawienie dobrze dopracowanego sensora z poprzedniego modelu, mogłoby się firmie bardziej opłacić. W połączeniu z większymi usprawnieniami teleobiektywu dałoby to marce mocniejszą pozycję niż tak wyraźne cięcia w całym module aparatu. No ale oczywiście nie pracuję w dziale rozwoju OnePlusa, więc mogę sobie tylko gdybać. Czas pokaże, jak OnePlus 15 się przyjmie, rynek wszystko zweryfikuje. Dziękuję Wam już bardzo za obejrzenie tego filmu. Niezmiennie zachęcam do subskrypcji tego kanału. Podzielcie się oczywiście swoimi wrażeniami na temat OnePlusa 15 w sekcji komentarzy. A teraz trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!